No witam wszystkich po przerwie. To będzie druga część odnośnie naprawy Astry. Drugi wał, montaż i skręcamy. No zobaczycie, jak to wygląda. Tam nie będę pokazywał tak co dokładnie, co do każdej śrubki jak skręcam, no bo to już było po prostu przykręcane, tak. Rozkręcane. Jak rozkręcałem, no to po prostu odwrotna kolejność, tak. No to zobaczycie, jak dalej skręcam ten silnik. Więc tak, są tutaj części. Kwota nie jest jeszcze tak bardzo zawrotna. Tu uszczelka pod rozrząd właśnie, sławna uszczelka pod rozrząd 1.6 CDTI. Pod pokrywę, pod wtryskiwacze, uszczelniacze na wał korbowy. Tu są panewki fai. Fai panewki, proszę bardzo. Są właśnie, to na tej oryginalnej. To będzie ta. To aż podpadały te właśnie. Te boczne panewki. Oporowe. A tutaj są razem, nie? I dlatego one się rwią wtedy i o tego, i się zaciera. Znaczy staje wtedy w miejscu. Dobrze, że w ogóle tak się stało. Że po prostu się obróciła i stanął, bo dzięki temu nie narobiło więcej szkód. Miałem kiedyś takiego 1.6 diesla, że obróciło tu i jeszcze potem jakoś go tam ruszyli i to obrobiło aż tutaj gniazda. Wał się kręcił z panewkami razem w tych gniazdach. To już w ogóle był śmieć totalny. A tutaj tylko wystarczy panewki założyć i będzie dobrze. Dobrze, pokażę Wam zaraz, jak będą panewki założone. Nowe, główne. No i tak, panewki główne są nowe, już zamontowane. Tu jest ta z oporowymi. Teraz tak, posmarujemy olejem. Przykręcam wał na korby. I tutaj daję masę uszczelniającą, poczekam kilka minut, dokładnie mam 10 minut gdzieś, żeby tak złapało swoją pierwszą sztywność i dopiero wtedy przykręcam do bloku, skręcam i się biorę potem za rozrząd. Wał na korbach już siedzi, wszystko jest git, tylko tak, tu muszę ustawić jeszcze rozrząd. Tutaj są na zębatkach są dwa punkty. I muszę przestawić je o 180 stopni w tym miejscu jest no ten znak. Bo wał zablokowałem wcześniej. Po prostu wiertłem zwykłym, bo tak się blokuje wałki. Blokuje się tak wałki. No i tak muszę ten rozrząd zdjąć, ale to ustawię, przekręcę i dopiero wtedy zacznę potem wymienić rozrząd, jak tam przekręcę.
Napinacz łańcucha do 1.6 CDTI. No i ta uszczeleczka, którą właśnie dokładam. Ona zapobiega <clears throat> schodzeniu oleju z tego na postoju, z tego napinacza i dzięki temu rano nie ma takiego drrrr, takiego grzechotu, nie? Żeby napełnienie oleju. Wtedy łańcuch jest troszeczkę luźno. No. Dlatego teraz montuję zestaw rozrządu i skręcam. Jeszcze sprawdziłem rozrusznik. Szczotki to są normalnie nowe. To podejrzewam, że albo ktoś wymieniał szczotkotrzymacz, albo cały rozrusznik był regenerowany. No ale to na plus. Więc tak. Rozrząd już jest ustawiony, nowy. Przekręciłem wałem. I no dlatego się nie zgadzają te, ale ogólnie zgadza się cały rozrząd, jest dobrze ustawiony. Blokada wchodzi na wałek i tutaj jest na znaku, ok. I tak, zacząłem montować już nowy ślizg z napinaczem od razu łańcucha pompy oleju, bo nowy łańcuch pompy oleju też idzie. I teraz przekręcę pompę oleju i dopiero mogę zamontować obudowę boczną i miskę olejową. No i tak, osłony już przygotowane rozrządu do przekręcenia. Tu już jest pompa oleju z nowym łańcuchem i z napinaczem. No i rozrząd tak jak wcześniej. I biorę się za skręcanie. Silnik już jest skręcony. Już mówię, nie będę nakręcał, jak przekręcam miskę, rozrządy, tam sprzęgła, bo to jest tego. Widać było, jak demontowałem, to tak samo, tylko że odwrotnie. <laughs> Odwrotna kolejność. Miska, filtr oleju już jest wsadzona, przykręcona. Obudowa rozrządu, sprzęgło z dwumasą. Od razu pokrywa zaworów, wyczyszczenie gniazda wtryskiwaczy, nowe podkładki, podtryski, uszczelka pokrywy. No i co? Wsadzam go w ramę. Silnik zaraz będzie w ramie. Najgorsza rzecz teraz samemu to tak. Muszę go opuścić tam ostrożnie. Ale to powolutku. Podparłem trochę skrzynię do góry, bo tak to zawsze tak opada, jest i wtedy skośnie. No i żeby teraz mi lekko weszła skrzynia na silnik. Silnik już jest przykręcony. No było trochę walki. Dobrze, że tata akurat był. Podszedł do niej, pomógł przykręcić go. Jeszcze od spodu przykręcę w koło i mogę skręcać wiązkę i resztę sprzętu. No już przekręcony jest od spodu też do skrzyni biegów. Teraz trzeba się bawić trochę z wiązką. <laughs> Trochę kabelków przykręcać. Znaczy poprzyczepiać i poprzykręcać też, bo to są też przykręcane na przykład, nie? Tu jest pod alternatorem. No akurat muszę tam. Tam się muszę tym zająć, tak. Tu wtryskiwacze. No, jest trochę. Jest trochę dłubania. Ale jak się lubi, nie?
No hejka, wróciłem z gór. No trochę napadało, śniegu przywiozłem. W górach jak byłem, to tam napadało konkretnie. Ponad pół metra w jednej nocy. Aż mi Volvo szyba pękła z przodu, ale odprysk był. Od kamienia był odprysk. Co z tego, że był zabezpieczony takim tam jakby to żywicą. Złapało temperatury, o zimno od zewnątrz, od środka ciepło i pękła. Miałem tylko jeszcze koszty. <laughs> Jeszcze w Krakowie mandat złapałem za złe parkowanie, no ale dobra. No co, no jest już wieczór, ale mówię, przyjdę jeszcze trochę poskręcam chociaż półośkę DPF-a. Może mi się uda przykręcić trochę, chociaż tam z godzinkę pokręcić, zawsze coś, no. I piecyk odpaliłem, już jest zimno, tu jest minus w garażu 1 stopień, bo przecież nie było palone teraz, bo pokażę wam, jaki mam piecyk od razu. Na olej napędowy. Taki oto piecyk i powiem szczerze, naprawdę daje radę. Bez problemu. Jak się nagrzeje, to się wyłącza, termostat ma. W spalaniu tak mi wychodzi mniej więcej, jak jest tak jak teraz, tak zimno, no nie jest też tak bardzo zimno, nie? Ale jak jest tak jak teraz, tak tam 1, 2 do 5, do minus 5 stopni, to wychodzi mi gdzieś ze 100 zł na tydzień, no, coś takiego, 100 zł na tydzień. Jak jest jeszcze zimniej, bo też tak kiedyś pracowałem, to no ze 150 zł na tydzień, no to tak, no do przełknięcia także. No dobra, biorę się za asterkę, już tam DPF-a naszykowałem, muszę go tutaj wsadzić, przykręcić go. No i tyle, no i potem za półośkę, nie? Półośka, te rury, no jest jeszcze sporo skręcania, o tutaj tyle śrubek jeszcze jest, napinacz, paski. No, tutaj jeszcze muszę wyczyścić właśnie tą rurkę od EGR-u, przepustnicę, no dobra, no to bierzemy się. No i DPF jest przykręcony, ale musiałem sobie poduszkę jeszcze raz zdjąć. Ale to nic, tam szybka robota. I już przykręcony jest tam, tutaj. No i osłonka i teraz tak, wiązka jeszcze. Tutaj czujnik od różnicy ciśnień w DPF-a, ale to najpierw muszę zamontować chłodnicę EGR-u z EGR-em. Dopiero będę mógł tutaj to resztę poskręcać i tutaj wiązkę, bo te kable to wszystko, jeszcze tych wiązek, kabli. Jest jeszcze przykręcania od ciśnień. Także to montuję, tu skręcam. No i później poduszka, jedna, druga, półoś. No. No dobra, aktualizacja.
Już przykręciłem sprężarkę klimy. Napinacz paska. Pasek już jest założony. Tu tą rurę tam ciężko było. Zaraz poświecę właśnie, bo poświeciłem tą rurę intercoolera też. Już założyłem. O tak, półośkę tu już skręciłem. Tutaj od zawieszenia też tą śrubę. No i dobra, i teraz się biorę za jeszcze później poduszkę silnika, ale to może jeszcze mi się przydać tutaj manewrować silnikiem do góry, do dołu, to na razie nie. Teraz tą zespół EGR-u tutaj muszę przykręcić. No i potem, jak już to skręcę, to poduszka już na pewno, rura od wydechu, płyn chłodniczy, bo tam jeszcze rurki, tak? I będzie już gotowy. No dobra, skręciłem już tutaj silnik cały, wiązka, EGR-y, te przewody, płyn chłodzący wlałem, olej już był wlany. Tłumik tak samo już od dołu zakręcony, tylko zostało później osłonę w razie czego. No dobra, zobaczymy, czy odpali. To będzie takie odpalenie. Już go próbowałem wcześniej. To mi odpalił, tylko że bez tych przewodów, bez tego wszystkiego. A, będzie chyba rzucone. Dobra. Zobaczymy, czy odpali. Błędy będzie trzeba pokasować. Wyłączę światła, po co mu te światła? No i żyje. Gdzie jeszcze błędy trzeba pokasować? O, same pokasować. <laughs> No tak, odłączam akumulator i błędy same gasną. Czekaj, tutaj pika od tego. O, od czujników. No, wyłączyłem czujniki. A i coś z filtrem DPF, ale to trzeba się przejechać. Błędy pokasować i zobaczymy. No i żyje. No i teraz musi popracować. Z godzinę niech se popracuje. Zobaczę, czy nie ma wycieków. Będzie trzeba nim pojeździć. No i gotowy. Już jest skręcony. Nawet kamerkę cofania ma oryginalną. Ja pierdzielę, nie wiedziałem nawet. Fajny ten samochodzik jest. Błędy pokasuję, serwisy zaraz. A, każę kontynuować jazdę od tego DPF-u. Zgasimy niechcący, ale śniegu jest. No dobra. Zaraz będziemy działać, jeździć. Już nie będę nagrywał, jak jeżdżę, bo po podwórku to co innego. Jeszcze musiałem nowy akumulator zamontować ze start-stopem, bo niestety stary odmówił posłuszeństwa. Dobra, Astra jest już gotowa. Sprawdzona, pojeżdżona.
Widać, widać. Ładny samochodzik. Także nie muszę się martwić. Ktoś kupi, to pojeździ. Jak będzie dbał oczywiście o oleje. <clears throat> Bo to jest podstawa w tych autach wszystkich. Mówię, wymieniać olej co 10 tysięcy. Ja w swoim Volvo wymieniam co 8. Nawet i 7,5. To nie oszczędzi się. Jak ma się zepsuć, to później będą dopiero koszta, tak? Rozrząd tak samo, na czas. A nie, a jeszcze trochę tak. To jest właśnie najgorsze podejście. Jeszcze trochę. No i potem będą właśnie takie cyrki. No dobra. Następne auto, jakie będę robił? Jeszcze nie wiem, mam tu ich parę na placu, jeszcze dojechały dwa Seaty. Jeden Ibiza, ma problem z elektryką, coś tam pokombinowali w Holandii i nie działa, nie pali. Z elektryki za bardzo nie jestem, ale coś tam postaram się zrobić, jak nie to zawiozę do kogoś, no trudno. Ktoś inny też musi zarobić. <laughs> I mam jeszcze Exeo 1.8 Turbo, ale tam jest trochę więcej grzebania. Nagle było dobrze w Holandii, teraz przyjechał z lawy, to nie mogłem zjechać, sprzęgło się skończyło. No i oprócz tego jeszcze jest przerysowany z jednej strony, ale to tam. To zobaczycie kiedyś. Dobra, jak coś, to do zobaczenia. Miłego, trzymajcie się.